Fanatyzm ukraiński zażądał wolnej Ukrainy bez Polaków i bez względu na wiek tych Polaków. Ale dzieci cierpiały najbardziej. Po pierwsze, były mordowane i ginęły. Po drugie, jeżeli przeżyły, to widziały śmierć swoich rodziców, dziadków, rodzeństwa, sąsiadów, przyjaciół. I po trzecie, zabito w nich raz na zawsze niewinność dzieciństwa. Moja babcia Aniela, rocznik tysiąc dziewięćset trzydziesty, nigdy tej niewinności i tego dzieciństwa nie odzyskała. Kiedy wspominała o tych czasach, niechętnie, ale do mnie wspominała, wiedziała, że ja się interesuję i ze mną rozmawiała. To zawsze patrzyłem, jak jej palce wbijają się w stół i paznokcie zdzierają.